Wielkie plamy z serii Co się stało? Wydawnictwa Widnokrąg zainspirują dzisiejsze zabawy plamami. W książce dzieciaki prezentują efekty uboczne zdobywania cennych życiowych doświadczeń. Czy przejmują się plamami na ubraniach? Nie sądzę. Czasem wykonane zadanie, zdobycie nowych doświadczeń, czy po prostu dobra zabawa warte są pobrudzenia bluzki czy spodni. I drodzy rodzice, trzeba to zaakceptować. Do zabawy plamami, którą chcę Wam zaproponować, potrzebne będą farby olejne, olej lniany, miska z wodą i kartki. Pojemniczki, w których będziemy rozrzedzać farby olejne. No może jeszcze na przykład łyżeczki, łyżeczki, coś, czym będzie można wylewać rozwodnione, rozrzedzone farby. No i nie ubierajcie najlepszego garnituru. Musi to być rozrzedzone olejem schnącym. Najbardziej dostępny i najtańszy to jest olej lniany. Mieszamy, żeby nie było grudek. Oliwa wypływa na wierzch. Jasno-niebieski. No dobra, teraz odbijamy efekt na papierze. Pamiętajcie, żeby mieć przygotowane miejsce na odkładanie tych tłustych kartek. Kładziemy papier na wodzie.